Question for our guest.
Hi, I'm from here. I one have question for us. Which experiences will you bring from Poland to USA?
Państwo są pierwszy dzień, więc trudno mówić o jakichś doświadczeniach <laughs> różnych.
Mhm. Mhm.
What impressed you the most so far?
I think that online was really cool. Seeing that, I haven't done that in nursing yet, so seeing you guys kind of work through the simulation and be told tasks and kind of performing those before maybe you practice them on a real person could give you some of that experience, make you more confident.
Dzisiaj gościmy studentów i nauczycieli i panią dyrektor. Gdzie jest pani dyrektor? Mama nie widzę.
Holly.
Pani dyrektor. <laughs> Pani dyrektor z York College of Pennsylvania. Państwo przyjechali do nas w ramach współpracy, którą nawiązaliśmy w ubiegłym roku. Klaudio, w ubiegłym roku.
Tak, w ubiegłym roku.
Mamy nadzieję, że wkrótce zrewanżujemy się rewizytą w Państwa uczelni. Chcemy podzielić się doświadczeniami związanymi z procesem kształcenia pielęgniarek, wskazać podobieństwa, ewentualne różnice. No i mamy nadzieję tutaj na ożywioną także współpracę w zakresie doskonalenia kompetencji pielęgniarskich, a być może także i współpracę naukową w prowadzeniu badań.
Mhm. A jakie różnice już widać? Czy już coś wiemy?
No, na pewno mamy różnice związane z programem studiów, czasem trwania kształcenia, ale chyba raczej mamy więcej podobieństw niż różnic.
Wielkich różnic nie ma, dlatego że pielęgniarstwo praktycznie, teoria pielęgniarstwa jest taka sama tutaj w Polsce, jak i jest w Stanach Zjednoczonych. Jedną z większych różnic jest tylko to, że u nas na przykład studenci, jak kończą studia, mają zdać specjalny egzamin, który jest NCLEX, który pozwala im na praktykę, a tutaj oni są sprawdzani, jest tak jak ja to myślę, przez cały okres ich studiów.
To znaczy też jest egzamin końcowy, dyplomowy, tylko że tutaj w każdym stanie, wykonując praktykę pielęgniarską, trzeba starać się o specjalną licencję, bo niekoniecznie licencja z jednego stanu jest dobra w innym stanie.
Końcowy? Jest dobra na wszystkich.
W Polsce uzyskanie prawa wykonywania zawodu daje furtkę do wykonywania świadczeń w całej Polsce, niezależnie od tego, w
W całej Polsce.
Mhm.
jakim jesteśmy województwie, więc to może jest taka zasadnicza różnica, ale to już raczej kwestie wykonywania
Zasadniczo.
Mhm.
zawodu, a nie przygotowania.
A czas nauki tego zawodu tutaj w Polsce pielęgniarki kształcą się na trzyletnich licencjackich, potem na dwuletnich magisterskich. Jak to wygląda w Stanach Zjednoczonych?
Zapraszam.
Czteroletnie są pierwsze podstawowe i później możesz iść na dwuletnie, ale również my mamy doktorat pielęgniarstwa, więc jak ci, co idą na doktorat pielęgniarstwa, to wtedy mają dodatkowe 6 lat.
Mhm. Mhm. I to jest master degree tutaj, czy?
Mamy master's degree, but we also have a doctorate degree and a PhD of nursing.
Degree? Degree? Mhm.
So we have a little bit of higher level of education, yeah,
Mhm. Mhm.
Mhm.
than in Poland.
No, czyli bardzo dużo podobieństw, no bo my mamy system 3+2 plus studia doktoranckie. Nie mamy tytułu ani stopni naukowych w pielęgniarstwie, tak? W naukach o zdrowiu, w naukach medycznych, ale nie w pielęgniarstwie. To też taka różnica, ale bardziej związana już później z rozwojem kariery zawodowej, naukowej, ale z przygotowaniem do zawodu bardzo, bardzo podobnie.
Różnica.
Współpracujemy już od jakiegoś czasu. W ubiegłym miesiącu mieliśmy spotkanie, taki webinar, na którym uczyliśmy się wspólnie rozwiązywać przypadki kliniczne pacjenta w różnych sytuacjach zdrowotnych. W tym webinarze uczestniczyli studenci z York, studenci z naszej uczelni i studenci
Z Afryki, z Liberii mieliśmy jednego studenta, który też brał w tym udział i pomysł jest na to taki, żeby po prostu porównać, jak opiekujemy się pacjentami w różnych innych krajach, nie tylko w krajach europejskich czy w Ameryce, ale również w Afryce. Także wydaje mi się, że było to bardzo dobre doświadczenie dla wszystkich studentów, bo nawet nasi studenci czasami nie mają możliwości, żeby porozmawiać ze studentami w Afryce czy w innym kraju.
Mhm.
Także.
W chwili obecnej zwiedzamy Centrum Symulacji o godzinie 16. Zapraszamy Państwa na wykład pani profesor Klaudii Cwiekała-Lewis poświęcony właśnie kształceniu pielęgniarek w Stanach Zjednoczonych. Studenci z kolei w sali symulacyjnej będą realizować symulacje razem z polskimi studentami.
Mhm. And the last question, what do you see now in Włocławek? How do you like this city?
It's a very hard question because they just literally, we flew in last night and today we are here. So they really did not, other than through the window, right guys?
Yeah.
<laughs>
Very tired.
Mhm.
Lots of travel.
Do you have any plans for this visit?
Yes.
Okay, you should. You know where you're going.
Zakopane?
Yeah, Zakopane.
We're going to Zakopane and visiting Auschwitz on the way.
Mhm.
So on Friday we are hoping to see Auschwitz. We have a tour, and then after the Auschwitz we're going to stop in Krakow in the afternoon, and then Saturday, Sunday, Zakopane, and then coming back here.
Mhm.
To jeszcze chcieliśmy powiedzieć, że w grupie nauczycieli i studentów znajdują się osoby, które mają polskie korzenie. <laughs> Także to taka miła podróż do kraju. Niektórzy z Państwa, znaczy wszyscy z Państwa, poza tutaj panią profesor Klaudią, są pierwszy raz w Polsce.
Yes.
Tak, pierwszy raz w Polsce.
Yeah.
Mhm.
Mamy nadzieję, że nie ostatni. <laughs> Mamy nadzieję, że nie ostatni.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania?
Jak długo będzie trwała wizyta?
Do końca tygodnia.
To wszystko. Dziękujemy bardzo serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękuję.